Punkt zerowy, czyli coś, wokół czego kręci się cała fabuła Fortnite'a. W rozdziale drugim znajdował się on po samym środku mapy. Ale nie mamy już rozdziału drugiego. Jest rozdział trzeci. No i właśnie, gdzie on się znajduje? Na to wszystko spróbuję Wam odpowiedzieć w dzisiejszym odcinku. Jeśli chcecie, zostawcie subskrypcję. No i cóż, lecimy. No to najpierw musimy ustalić, gdzie on tak właściwie jest. No, wiemy, że jest na pewno chyba w tym samym miejscu, co był w rozdziale drugim. Niestety, ale próbowałem analizować wszystko. Event, grafiki i za każdym razem wychodzi troszeczkę inaczej to położenie wyspy. Przez co nie jestem w stanie stwierdzić, jak tak naprawdę wyspa zrobiła obrócenie się, bo nie wiem, jak to inaczej nazwać. Oczywiście, jeśli macie mi coś do zarzucenia albo do poprawienia w tym odcinku, komentarze są wasze. Dobra, no to ustaliliśmy, że w sumie punkt zerowy jest po samym środku. Idealnie tak samo jak był w rozdziale drugim. No ale co z tego? No cóż, musimy nałożyć mapę na mapę. Mi się wydaje, że najlepszym sposobem będzie ułożenie mapy 15 sezonu, czyli tego właśnie, który się opierał głównie na punkcie zerowym, na mapie trzeciego rozdziału. Obecnie znajdujemy się w takim programie graficznym znany jako GIMP, ponieważ on mi po prostu wystarczy. Starałem się obydwie mapy ułożyć mniej więcej jak najbardziej na sobie i no, myślę, że mi w miarę to wyszło. Więc sprawdźmy, gdzie dokładnie będzie punkt zerowy. Czyli tak, teraz daję krycie, zmniejszam krycie. Okej. Wychodzi na to, że punkt zerowy znajduje się idealnie w tym miejscu. Czyli macie tutaj, widzicie, teraz idealnie zaznaczyłem i jest pomiędzy schronieniem, słodkimi i wykrzywionymi i kinem.
No cóż, to jest akurat ciekawe, ponieważ w tym miejscu znajduje się szkielet potwora. Tak, dokładnie. Szkielet potwora jest tak blisko punktu zerowego, że no, może coś z tego wyniknąć. Oczywiście to są tylko spekulacje, to co ja teraz mówię. Mam nadzieję tylko, że nie będzie się działo tak jak w drugim rozdziale, że wszystko będzie się działo na tym, tak naprawdę na tym fragmencie. Więc no, zobaczymy, co z tego kiedyś wyjdzie. Jeszcze tak dla ciekawskich, w tym miejscu idealnie, gdzie według mnie będzie punkt zerowy, stoi kamień, obok jest odwiert UR-u, a tam dalej jest szkielet potwora. Więc no. Dziękuję za oglądanie. Jeśli chcecie cokolwiek do tego dopowiedzieć, poprawić mnie, to komentarze są wasze. Jeśli się film wam spodobał, zostawcie łapkę w górę, a jeśli ogólnie to, co robię na tym YouTubie, to subskrypcję na kanale. Dziękuję za oglądanie. No i co? Do zobaczenia.